W ostatnich walkach Anzora Azhiewa było zdecydowanie za dużo kontrowersji. Oba pojedynki młodego zawodnika z Arturem Sowińskim kończyły się rezultatami, które nie satysfakcjonowały ani kibiców, ani tym bardziej samego Anzora.
Na pierwszy pojedynce to wiadomo, to niechcąco wyszło, że i to był przypadek, a na drugi to po prostu była moja wina. Nie chodzi mi, czy to miał podniesione już te kolany, czy Artur zasymulował, to w ogóle mnie już nie interesuje, nie mam nic do sędziów, po prostu sam przegrałem i tak podchodzę. Za bardzo chyba chciałem wygrać.
Na KSW 28 w Szczecinie Azhiev zmierzy się z groźnym Helsonem Henriquesem i będzie musiał zachować stalowe nerwy, by tym razem to jego ręka powędrowała w górę.
Ja myślę, że zacznę walkę na spokojnie najpierw w stójce. Będę starał się walczyć w stójce. Jak pójdziemy do parteru, myślę, że mój parter jest bardzo dobry. Helson nie zaskoczy mnie. Teraz na KSW 28 chciałbym zacząć spokojnie i wygrać. To jest najważniejsze. Nie chciałem mówić, że jestem pewny, nie jestem pewny, ale myślę, że wygram.
Tylko zwycięstwo w starciu z Henriquesem otworzy Azhievowi drzwi do trzeciej walki z Kornikiem i pozwoli mu myśleć o pasie mistrzowskim w wadze piórkowej.
Jak ja wygram, jak Artur wygra, to będziemy wygrywać, to podojdzie. Nie ma innego wyjścia. Chciałbym zawalczyć z Arturem Sowińskim, chciałbym trzeciej walki.
Młody, ambitny, nieposkromiony, po prostu następca Mameda Chalidowa.
Przed państwem Azhiev kontra Henriques.
KSW 28, live from the Fighters Den.
Pierwsza gala KSW w stolicy polskiego MMA to najgorętsze wydarzenie tego roku w mieszanych sztukach walki. Tego wieczoru w klatce stanie król wagi ciężkiej Karol Bedorf przeciwko legendzie Rollesowi Gracie. Oczekiwany Michał Materla zmierzy się z Brazylijczykiem Bezerrą, a kontrowersyjny Różal skrzyżuje rękawice z nieobliczalnym Peterem Grahamem. KSW 28 w sobotę 4 października od 20:05 na żywo w Polsacie.